Witam wszystkich serdecznie. Mam pewien nowy pomysł na odcinek, tylko musimy go obgadać z Karolem. Wstawaj, Karol, kurde, nie, nie ma czasu. Patrz, jaka jest pogoda, patrz, co się dzieje. Mam genialny pomysł na filmik. Wstawaj, że musimy jechać, kur...
Człowieku, co ty chcesz ode mnie? Jest szósta rano. Daj mi święty spokój. Ja idę spać.
Co się obracasz? Gdzie, kurde? Trzeba jechać, mam genialny pomysł. Musisz zbierać, że się, bo nie mamy czasu. Wpadłem, jestem geniuszem, człowieku, jestem geniuszem. Tak? Tak, dobra. Ja cię inaczej załatwię. Aha, patrz. Widziałeś? Mikelele się nauczył szybko. Jedziemy.
Skubaniec. Szybko się uczy. Pokażę mu, że nie jestem gorszy. A, idę spać. I tak nie wiem, o co mu chodzi. Pewnie znowu coś dziwnego wymyślił.
Dobra, mam pewien pomysł, ale słuchaj, będziemy potrzebować tak. Betoniarkę, agregat, wkrętarkę, szlifierkę, do tego jeszcze yy, ze dwa te, ze dwie opony, bo musimy stanąć w takim podwyższeniu. Do tego jeszcze dwie felgi samochodowe, dwie puszki po farbie. Ty, słuchasz mnie w ogóle, co ja do ciebie mówię tam?
Yy, tak, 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 oczywiście, że cię staję, słucham. Jasna dupa!
Co? O czym ty mówisz?
Jak to co, stary, nie widzisz tego?
Człowieku, ocknij się, bo przecież cały czas, całe życie prześpisz. Wyrwij się z letargu w końcu.
A, a, a.
Niech sen w końcu cię oswobodzi, dajżeż w końcu spokój. Człowieku, patrz, która jest godzina już, obudź się.
No nie robię sobie jaj, no kurde, poważnie!
A dupa tam, panie, idź lepiej spać, bo i tak nie masz z ciebie żadnego pożytku, jak zawsze.
Kurde, muszę się obudzić, muszę się obudzić, to na pewno wszystko mi się śni.
Halo, halo, budzimy się. Budzimy się, wstajemy, trzeba challenge zrobić, gościu. Dawaj.
A tak, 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 challenge, challenge, już idę.
Nawet dwie. Mike trzydzieści pięć podpisał nawet. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy nominować do wyzwania mojego kolegę z gimnazjum, Michała Szklarczyka.
Zostawiajcie opinię w komentarzu, do zobaczenia w następnych produkcjach. Na razie.
Do zobaczenia, cześć.
Gdzie my jesteśmy?
Что ты говори?